Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Przepraszam, że tak długo nie było odcinka, ale szkoła, szkoła, jeszcze raz szkoła. Ale też jeszcze jedna rzecz. Bardzo zasmuciła mnie wieść, że straciłem subskrypcję. Co z tego, że jedną, ale straciłem. To jest dla mnie szok. Czemu? Jak trafiłeś na ten odcinek przypadkiem, tak ty właśnie, ty, tak ty, ty. Jak trafiłeś na niego przypadkiem, jeśli ci się, jeśli ci się spodoba, <laughs> to możesz zostawić łapkę w górę, a jeśli spodoba ci się reszta moich filmów, zostaw suba i dzwoneczek. Dobra, yy, jak, mogliście, jak możecie zauważyć po tytule, będziemy dzisiaj grali w Slither kropka io. Oczywiście na botach, bo na tym, no, na, na, na online, tak trochę za bardzo laguje. Mhm. Kurde. Sorry za to, ale telefon mi wypadł z ręki. No dopiero co ze szkoły wróciłem. Jest, jest, jestem bardzo, jestem bardzo zmęczony. Ale dla was, yy, kochani widzowie, zrobię wszystko. Tutaj nazwiemy się MinecrofteR It, bo już grałem trochę. Yy, czy już jest Arrow Mode? Jest. Wybierzemy sobie skinka. Tak? Nie, nie, ja wiem, jakiego wybierzemy. Znaczy nie wiem, jakiego wybierzemy. O, ładny. Wow. Nowe skiny. Uuu. Nie wiedziałem, że takie skiny są. Na pewno jakiś ładny wybierzemy. I jak, jak dobijecie tutaj może dziesięć łapek w górę. Nie, dobra, to jest za dużo. pięć łapek w górę, jak dobijecie. Okej, ten. To y, napiszecie mi, jakiego skina będziecie chcieli w komentarzach. I sobie zagramy. Dobra. Okej, lecimy. Nie jestem za dobry w tą grę na telefonie, ale... Ale... O! Mm, czasami palec zasłania całą grę. Super! A mnie to nie obchodzi. Nie mówiłem do was, tylko do, do, do reklamy. Jakby co. Ojej, już, to jest! Jest, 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 jest. Udało się. Uff. Wow, było blisko, ale dobra. Nie będę grał na razie na online, bo, bo, bo na online za bardzo laguje. Na, na, na telefonie mi. Przynajmniej mi. Jak macie dobry telefon, to może wam nie lagować. Jest! Udało się! Tylko żebyśmy nie zginęli teraz. Gaga. Wykrakałem.
O Jezus Maria. Oh my god. Jaki jestem głupi. Ja miałem już w tej grze dziesięć tysięcy punktów. Ale bym to zrobił. Gdyby umiał, to by to zrobił. Jestem za słaby na tą grę jeszcze. Dlatego nie... Dlatego... Dlatego gram na botach. Tak. Gdyby inni ludzie widzieli, <laughs> jakie tutaj robię rzeczy. O Jezu. O, udało się. Jej. Uhu. O. Daj, daj. No nie, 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 nie. To by mi się tak nie udało. Jestem za mały na niego. Jakby to nie zabrzmiało. Bo jakby to, to jestem najwyższy w mojej klasie. No prawie najwyższy. Lecimy z tym koksem. Ile mam? Dwa tysiące tylko mam. Ten mam. Ma, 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 money, money. Trzeba kogoś załatwić jeszcze. Ale nie w kiblu. Dobra. Tego tutaj nie było, może się wytnie. Ale wątpię. Nic nie powiem. Nic. O Jezus, hu, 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 udało się, zjadłem. Zjadłem. O ku... Uff, udało się.
Nowa aplikacja Lego.
O jeny! Super Lego! Właściwie? Gdzie, gdzie jest takie złe? Bo oglądałem wcześniej tę reklamę, bo... Aha, nawet jedno, nawet dwie masy ze mnie nie wyleciały. No, to oznacza, że jestem taki słaby? Dobra, rozumiem, że yy, jestem słaby w tą grę, ale no bez przesady, nie? I nie hejtujcie mnie w komentarzach. Mnie nie obchodzą hejterzy. Jak, jak, jak będą jakieś hejterzy, to trudno. Trudno, że będą hejterzy, ale, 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 no... Proszę, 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 pro, pro, proszę was, żeby nie, nie było żadnych hejterów. Naprawdę, hejterzy tylko mm, no, utrudniają sprawę youtuberom. A, jeśli, jeśli, je... Dobra, nie wiem, co chciałem przed chwilą powiedzieć, ale teraz już wiem, co chcę teraz.
Jeśli lubisz mój kanał i myślisz, że twoim kolegom się spodoba, udostępnijcie im ten film albo inny. I proście, żeby zasubskrybowali. To mnie bardzo motywuje do działania. Będę nagrywał częściej odcinki. Bo jak wam mówiłem, że te, dawno nie było odcinka tydzień temu ostatnio był. Może trochę więcej. Ostatnio nie było odcinka, bo szkoła, szkoła, szkoła. Oh yeah. Ale no po szkole zawsze też mogę nagrać. Tak właśnie o teraz. Jestem po szkole, tak jak już mówiłem na początku. O, dobrze mi idzie nawet. trzy tysiące, no już cztery prawie. No, jakbyście nie wiedzieli, to tam w lewym dolnym rogu mamy y, którą, który jestem w tabeli. Akurat jestem dziewiętnasty, ile mam masy? Znaczy, który jestem w tabeli i ile jest ludzi w ogóle dzisiaj. Uhuhuhu. Znaczy, akurat nie dzisiaj, tylko botów ile jest teraz. Akurat jestem dziewiętnasty, a botów jest dziewięćset, pięćset dwanaście, sorry. Bo teraz nie mogę zdadać. Ale oni mogą, he, pozwalam. Wyra- Może ten skin na mnie źle działa po prostu. No wezmę sobie takiego ze sklep playa. Patrzcie. Brawo. Właśnie, mam taki pomysł fajny na nową nazwę na YouTube moją. Taki, czy nie wiem, czy wam się to spodoba, ale mi się podoba. No, uff, uf, uf. Yy, na przykład Conor. Conor, tak. Lea! Uff, uf, uf, uf. Nie, nie, dawaj, dawaj. Ale żeś dała. Albo dał. Wiecie co? Może spróbujemy na online? Ale jak będzie... Nie, właściwie nie jest tak źle. Chociaż będzie mi się słabo grało. No właśnie, mówiłem. Ale no... Od razu też... Może inni zobaczą mój kanał. Ci, co akurat grają tutaj. Na tym serwerze.
Dobra, pozdrawiam. Wow, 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 wow. Pozdrawiam Umbera, tego drugiego, który nie ma niku. Pozdrawiam także Rasika Priskow, Bottech C N C, o, U W G X, Wa, Hara i kilku bezników. O nie, nie, dobra, ja tutaj, tutaj się będę grał. What? Czy wy to widzieliście tutaj? Ja, dobra, ja nie gram na online, ja gram na, na botach. O! Już prawie dziesięć, już dziewięć minut trwa, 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 trwa ten odcinek, trwa ten, trwa, trwa ten, trwa. Nie mogę się wysłowić, trwa ten odcinek już dziesięć minut. No pra... Wow. Okej, to było dobre. Prawie dziesięć minut trwa już ten odcinek. Więc niedługo będziemy go kończyć. <clears throat> Przepraszam, ale jestem trochę chory. I też trochę smutny. A wiecie czemu smutny? Bo tak jak już mówiłem, przestajecie mnie subować. Albo, albo nie mówiłem? A nie pamiętam. Przy oglądaniu filmu zobaczę. Jeszcze nie wiem, czy dzisiaj będzie intro w tym odcinku. Ale nie wiem, nie wiem, naprawdę. Bo dzisiaj jeszcze mam dodatkowy angielski. O Jezu, ale mi się nic nie chce robić. Powiedzcie wy... O właśnie, napiszcie w komentarzach. Jak dotrwaliście do tego momentu filmu, napiszcie w komentarzach lubię placki. Ok? Dobra. I takim miłym plackowym akcentem będę już kończył ten odcinek. Możliwe, że dzisiaj będzie jeszcze jeden. Ale yy, na teraz to już koniec. No to na razie i cześć.